Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, moi drodzy. 17 sierpnia w czwartek. Jesteśmy w energii nowiu księżyca. Korzystajmy z tej energii. Niestety, widzicie, ja już nic Wam nie obiecam, nie będę obiecywać, że wstawię medytację, bo jak coś powiem, to wszelkie moce robią coś, żebym tylko nie usiadła i tego nie zrobiła. No i tak się zadziało. Nie usiadłam, nie zrobiłam, a podchodziłam nie wiem ile razy do tego. Zostawmy. Przyjdzie przestrzeń, będzie to zrobione tak, jak powinno być, żebyśmy... Ja też to muszę czuć. Nie mogę zrobić medytacji w momencie, kiedy jej nie czuję. A tak co? Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest nasz czas dla duszy. Dziękuję Wam za każdy komentarz i dziękuję za każdą obejrzaną reklamę z całego serca. Kochani, dzisiaj o czym będzie? Wczoraj dostałam taką przepiękną wiadomość, że od uśmiechu nie płaci się podatku, więc można z niego korzystać. Można z niego korzystać, można ile się da. Uśmiechajmy się, mówmy sobie dzień dobry. Bądźmy dla siebie życzliwi. Nawet jak gdzieś jakaś sąsiadka z zołza jest w naszej przestrzeni, to powiedzmy jej dzień dobry z uśmiechem, ale nie z takim sarkastycznym, wiecie, uśmiechem. Tylko tak po prostu. Dzień dobry, jak się pani ma? Czy wszystko w porządku? Jest. Żyjemy ze sobą, ale żyjemy obok siebie. Wiecie, ja nigdy nie mieszkałam w wielkich blokach. Zawsze mieszkałam albo w kamienicy, albo w domkach. I kiedyś pamiętam, jak byłam dzieckiem, u mojej babci w wieżowcu, w takim 11-piętrowym, w takim blokowisku, tam się wszyscy znali. Tam każdy wiedział, kto na którym piętrze mówi, sąsiedzi siadali. A dzisiaj nawet dzień dobry sobie na klatce nie mówią, bo nie wiadomo, kto jest kim. Zobaczcie, dokąd świat zmierza. My mamy żyć dla siebie, my mamy tu być ze sobą, my mamy się kochać, my mamy wspierać siebie. Ale to też jest znak czasu, gdzie dostaliśmy telefony do ręki. Wiecie, może to być błogosławieństwem i przekleństwem. Tak samo jak leki też mogą być błogosławieństwem i przekleństwem. Patrząc na ostatnie chwile mojej babci, wiem dokładnie, że te leki były już dla niej przekleństwem, ponieważ jak gdyby na siłę wszystko trzymały przy życiu. Nawet rozmawiając z lekarzem, przyznał mi rację, że bardziej czasami są przekleństwem niż błogosławieństwem. Tak samo z tymi telefonami. Ze wszystkim, czego nie potrafimy wykorzystać z głową, tak się dzieje. Dlaczego? Ponieważ my się już nie spotykamy. Dzwonimy do siebie. Kiedyś, żeby zadzwonić, to było trzeba do budki telefonicznej postać.
W kolejce albo zamówić rozmowę. Jeszcze takie czasy pamiętam, że szło się na pocztę, zamawiało rozmowę i mogło się chwilę z ciocią z Golubia porozmawiać. Tak było. Zresztą większość z Was to pamięta te czasy, kiedy tak było. Ale o co chodzi? Chodzi o ten uśmiech, kochani. Naprawdę, o taki szczery uśmiech. Wiecie, ja żyjąc w Holandii, jak jadę do Polski, ja widzę ogromną różnicę. Ogromną różnicę. Wchodzę do sklepu, a tam większość ludzi po prostu z miną taką, jakby za karę była w pracy. To jest w autobusach tak samo, w tramwajach to samo. Mówię, kurczę, co się zadziało? Nie ma ludzi uśmiechniętych. A jak się ładnie uśmiechniesz i powiesz coś miłego, to patrzą tak dziwnie, podejrzliwie. O co chodzi? Bądźmy dla siebie mili. Uśmiechnijmy się do kogoś, kogo nie znamy. Powiedzmy mu dzień dobry. Zobaczycie, będzie miło tej osobie. Tu akurat to jest takie naturalne w małych miasteczkach, gdzie wszyscy sobie mówią dzień dobry. To jest niesamowite. Też byłam tym zaskoczona bardzo, jak przyjechałam, gdzie szliśmy przez ulicę, a ludzie do nas dzień dobry. No też tak zaczęliśmy się zachowywać. Zupełnie inny dzień od rana. Kochani, i wdzięczność. Dołączmy do tego wdzięczność. To nie jest trudne. Wdzięczność za małe, za mikro rzeczy. Za to, że się obudziliśmy. To jest ogromna rzecz. Mamy nowy dzień, możemy z niego korzystać. A niekoniecznie musieliśmy go dostać. Wielu ludzi się nie obudziło dzisiaj. Mamy możliwość doświadczenia. Mamy możliwość przepracowania czegoś, odpracowania, a i zbudowania sobie karmy też mamy możliwość, więc uważajcie, uśmiechajcie się do wszystkich. No dobrze, kochani, to co? Wyciągniemy kartę. Wyciągniemy kartę. Idą do nas polskie upały. Już dziś jest bardzo gorąco. Co karty chcą nam powiedzieć? Co chcą nam o uśmiechu powiedzieć nasze karty? Co one chcą? Ja mam nadzieję jeszcze, że ten film się dosyć szybko wstawi. Co karty mają nam do powiedzenia? Co one chcą nam powiedzieć? Co nam chcą karty powiedzieć? Która z kart? Wszystko składa się w całość. Przekazy intuicji, plemię duchowe. Dzisiaj ta karta świetnie pasuje do tych wczorajszych kart. Tak się zgadza. My tu jesteśmy takim plemieniem duchowym. Świetnie, że napisaliście, skąd jesteście. Ja nie wiem, czytam te komentarze, tak jak wam mówię, nie wiem, czy doczytaliście, ale tam są chyba 3 miejscowości, które się pokrywają. Więc może coś z tego wyjdzie. Gdzie w ogóle <clears throat> W ogóle to pomyślcie, może coś zrobimy, albo na Facebooku. Ja mam swoją grupę na Facebooku, ale muszę ją przetransformować, bo tam tylko ja mogę pisać, a chciałabym, żebyście wy też mogli zadawać pytania i pisać, więc będę musiała nad tym przysiąść i coś z tym zrobimy. <clears throat> Żebyśmy mogli sobie tak po prostu, po ludzku pogadać. Wielkie zgromadzenie. <clears throat> No widzicie, nawet w głos mi coś wlazło. Coś tu ktoś, coś albo ktoś. No dobrze, jesteś wzywany do pozwolenia, aby twoja intuicja poruszyła tobą fizycznie. Jesteś połączony z grupą dusz, które oplatają planetę swoją siecią. Kiedy podróżujesz i dzielisz się swoją twórczością, przeplatasz nić. Karta ta jest sygnałem, że albo jesteś wzywany do połączenia się z innymi ludźmi, z którymi łączy cię podobieństwo na poziomie duszy, albo że już takie połączenie stworzyłeś. Jesteś wzywany do zbierania grupy ludzi, obejmując w nich przewodnictwo lub dołączając do już istniejącej grupy, która będzie mogła wesprzeć osobistą misję twojej duszy. Jesteś częścią grupy dusz, które zgodziły się być tutaj w tym momencie historii, aby uzdrowić siebie, swoją linię genealogiczną oraz planetę, aby zwiększyć świadomość, żebyśmy mogli przez kolejne wieki nazywać to wspaniałe miejsce naszym domem. Jesteś jednym z wielu, którzy świadomie decydują się poświęcić swoje życie czemuś większemu niż oni sami. Nadszedł moment na zwołanie Twojego plemienia. Dziel się głosem Twojej duszy i pozwól, aby Cię dostrzeżono. Kiedy podzielisz się tym, co jest dla Ciebie prawdziwe i podzielisz się lekarstwem, którego najbardziej potrzebujesz, ci, którzy są do Ciebie podobni, zbiorą się wokół Ciebie. Jesteś swoim plemieniem. Jego członkowie są tacy jak Ty. Szukasz ich i odczuwasz za nimi tęsknotę, a oni również szukają Ciebie. Warto przyłożyć rękę do serca i powiedzieć: pozwalam sobie teraz zostać dostrzeżonym. Jestem gotowy zwołać moje duchowe plemię i stworzyć sieć światła oplatającego całą planetę.
Napiszę w komentarzu. Wiecie, to tak na początku to się może wydawać takie ojej, takie wielkie i w ogóle. Nie, ale zobaczcie. Jedna osoba zapali w sobie światło, druga osoba zapali w sobie światło i zrobi się taki łańcuch. Zrobi się taki łańcuch, że będziemy oplatać światłem planetę i to jest ta energia miłości. To jest to, czego nie widać. Dużo rzeczy widzimy, ale dużo rzeczy nie widzimy. Ale to, że czegoś nie widzimy, to nie znaczy, że tego nie ma. A my jesteśmy tą energią, duszą w ciele. Pamiętajcie, i że w tym życiu pracujemy na swoje przyszłe życie. Kochani, przytulam i pozdrawiam. Życzę cudownego dnia. Uśmiechajcie się. Dzisiaj uśmiechamy się do wszystkich. Życzymy miłego dnia. Zobaczycie, co się zadzieje. Zobaczycie, jak ludzie będą na was patrzeć. A wy jesteście tylko mili. Wy nie jesteście szaleńcami. Jesteście po prostu tylko mili. Tylko i aż w tych czasach. Przytulam was bardzo mocno. Buziaki, Magda.